Za chwileczkę wystąpi zespół Dzień Dobry. Kochani, zespół istnieje od 2004 roku. Tworzy go grupa przyjaciół, dla których muzyka jest nie tylko pasją, ale również sposobem na życie. Wspólne muzykowanie wyzwala w nich ogromne emocje, wielką radość, która odzwierciedla się i udziela się słuchaczom. Dlatego to, co tworzą, określają mianem pozytywnej, akustycznej fali. Kochani, wspaniale, bo my tu wszyscy jesteśmy bardzo pozytywnie nastawieni, z pozytywną energią. Liczymy, że ten wiatr szybko nas opuści i tutaj będziemy się dalej bawić. Nie zaskoczy nas żadna burza, żadne pogorszenie pogody, bo my wszyscy jesteśmy, tak jak zespół Dzień Dobry, pozytywnie nastawieni, we wspaniałych humorach. Ja jeszcze przedstawię skład zespołu. Małgorzata Stachura, śpiew i gitara basowa, Jan Stachura, gitara, ksiądz Stanisław Joneczko, akordeon, Piotr Mirecki, śpiew i gitara, Krzysztof Maciejowski, śpiew i skrzypce. Jeszcze nie ma Krzyśka. Prosimy, czekamy na Krzyśka. <laughs> No bez śpiewu to będzie ciężko, ale ja śpiewam, więc nie mogę tutaj. Ja śpiewam, oczywiście. Korowód. I od tamtej pory utożsamiani są z repertuarem Marka Grechuty. To też pewno coś tutaj będziemy słyszeć, tak. Ale także z szeroko pojętą muzyką autorską i poetycką. Podczas swoich koncertów potrafią bawić i wzruszać, nierzadko też uczestniczą w projektach i wydarzeniach chrześcijańskich. Wspaniale, duży podziw i szacunek. My, myślę, tutaj się wszyscy poruszamy do tej muzyki, bo chyba taka taneczna będzie, tak? Zachęcam, kochani, zachęcam. Przed nami zespół Dzień Dobry z Bielska Białej. Duże brawa!
I z Kamesznicy.
Oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w nim, i radujmy się w nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w nim, i radujmy się w nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w nim, i radujmy się w nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan.
Dziękujemy, dziękujemy. Zaczęliśmy tak trochę kantrowo i trochę po chrześcijańsku. W ogóle muzyka country to jest muzyka korzeni i taka, która w tekstach swoich często właśnie te wartości chrześcijańskie promuje. Ha, ha, ha! Ale mam nadzieję, że jeszcze nam pozwolicie trochę pograć. Mało gramy utworów country, rocka też nie za bardzo, ale na instrumentach, które jak najbardziej wpisują się w muzykę nie tylko country, ale muzykę korzenną, etniczną. Zatem zapraszamy do takiej podróży po naszym świecie. Kolejny utwór Świecie Nasz autorstwa Marka Grechuty. Jak to było wspomniane, kilka piosenek z repertuaru Marka Grechuty w naszych aranżacjach dzisiaj tutaj zabrzmi.
O 19 będę koncertował. Grupa Furmana? Tak, tak, jestem furmanem.
Grechuta!
Ho!
Hej.
Pytać zawsze dokąd, dokąd, gdzie jest prawda, ziemi sól. Pytać zawsze jak zagubić smutek wszelki, płacz i ból. Chwytać myśli nagłe jasne, szukać tam, gdzie światła biel. W twoich oczach dwa ogniki już zgasują, znaczą cel. W twoich oczach znaczą cel. O, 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 o. Świecie nasz, świecie nasz, chcę mieć z tobą rozmowę. Z blaskiem twym, z siłą twą, co mi dasz odpowiedź. Daj świecie nasz, daj nam wreszcie zgodę. Spokój daj, zgubę weź, zabierz ją, odprowadź. Szukaj dróg, gdzie jasny dźwięk, wśród ogni złych, co budzą lęk. Nie prowadź nas, powstrzymaj nas, powstrzymaj nas w pogoni. Świecie nasz, daj nam wiele jasnych dni. Świecie jasnym dniu oczekiwanie. Świecie nasz, daj ugasić ogień zły. Świecie nasz, który tak szukamy. Świecie nasz, daj nam Świecie nasz, daj otworzyć wszystkie ciężkie bramy nasz, daj pokonać każdy lęk. Świecie nasz, daj nam radość blasku i odmiany. Świecie nasz, daj nam cień wysokich traw. Świecie nasz, daj zagubić się wśród drzew poszumu. Świecie nasz, daj nam ciszy czarny staw. Świecie nasz, daj nam siłę krzyku, śpiewu, tłumu. Świecie nasz, daj nam wiele jasnych dni. Świecie nasz, daj nam w jasnym dniu oczekiwanie. Świecie nasz, daj ugasić ogień zły. Świecie nasz.
Świecie nasz, świecie nasz, chcę być z tobą i z moim. Z blaskiem twym, z siłą twą, co mi dasz, odpowiedz. Świecie nasz, daj nam, daj nam wreszcie zgodę, spokój daj, zgubę weź, zabierz ją, odprowadź. Świecie nasz!